Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, kochani, witam Was. Jaki dzień? Oczywiście nasz ulubiony piątek, piąteczek, piątunio, czyli mamy, no można powiedzieć, że weekend. Weekendujemy, jest! I będzie to aktywny weekend, zwłaszcza od tego, jak go zaczniemy. A dzisiaj zaczniemy żelaźnie. Będziemy pracować nad żelaznym brzuchem i to będą ćwiczenia na dolny brzuch, czyli tę część ciała, która przysparza nam tak naprawdę no, dość dużo kłopotów, bo to jest miejsce u nas, u kobiet w ciele, gdzie lubi się gromadzić tłuszcz i gdzie się tworzy tak zwana oponka, więc dzisiaj zrobimy ćwiczenie, żeby się tej oponki po prostu pozbywać. Ale pamiętajcie, kochani, muszę Wam to powiedzieć, że żeby mieć ładny, płaski brzuch i właśnie bez oponki, to oczywiście te ćwiczenia wzmacniające, które dzisiaj zrobimy, są mega istotne, ale tak naprawdę najistotniejsze jest zdrowe, racjonalne odżywianie, nawadnianie się, aktywność okołotreningowa, czyli łazimy, biegamy, jeździmy na rowerze, sprzątamy, no wszystko robimy to, żeby się ruszać i dobre nastawienie, dobry nastrój, ale o to to my tutaj zadbamy. To jeszcze się z Wami przywitam i zaraz lecimy na matę. Te z Was, ci z Was, którzy jeszcze nie mają maty, to rozkładamy. Moja mama, dzień dobry, cześć mama Ada, dzień dobry, Nowy Sącz się melduje, bardzo mnie to cieszy. Uwielbiam, jak Nowy Sącz się melduje. Cześć Monisia, jesteście, mam nadzieję, że z mężem. Justynka, dzisiaj zdążyłam, jest! Mirosław, witaj Oleńko, cześć Mirku. Marzenka, witam z Babi Mostu, jest, okej. Agnieszka, cześć, Jolanta, dzień doberek, dzień doberek, Asia, dzień dobry. Monika, dzień dobry, ranne ptaszki. No, ranne ptaszki, co? Tak wcześnie wstajemy, ale wiecie, to jest taka energia, że po prostu chce się wstawać. Arleta, okej, mamy tutaj Wiesławę. Wczoraj było ekstra i dziś będzie ekstra. Dziś będzie jeszcze lepiej, jeszcze fajniej. Dzień dobry z Bydgoszczy. Dzień dobry, w piątek pisze Ilonka. Pozdrawiam z Krakowa. Witam Ole. Dobra, kochani, jest nas już taka gromada, że nie ma na co czekać. Po prostu trzeba przejść na matę.
Zaczynamy od klęku na kolanach. Jeśli bolą kolana, to wtedy możemy sobie matę podwinąć. O, zgiąć w ten sposób, żeby było nam wygodnie. Możemy też jakiś kocyk, podusie sobie podłożyć. I na początek takie krążenia biodrami, żebyśmy tutaj rozgrzali właśnie te dolne mięśnie z takim już delikatnym podciągnięciem pępka do kręgosłupa. To jest polecenie, wiem, które uwielbiamy wszyscy. I wiecie, i mocno, i wdech, i wydech, i wdech, i wydech. I uwaga, w drugą stronę. Krążenia, tutaj plecy wyprostowane, czubek głowy zwrócony do sufitu i krążymy. I teraz będzie taki ruch, że wypychamy biodra do przodu, czyli podciągamy kość łonową na siebie i z wydechem do tyłu. Wdech i wydech. I teraz zmienimy oddychanie. Wydech, biodra do przodu. I wydech. Tutaj trzymam rękę na krzyżu, żeby kontrolować ruch, żeby nie dochodziło do żadnych napięć, żeby to był taki świadomy ruch i żeby, wiecie, pracować już tutaj naszymi mięśniami dna miednicy, bo to jest też bardzo ważne przy tym, żeby zachować zdrowy ten dolny brzuch. I wydech. Dobra, zostajemy na kolanach i teraz z wdechem przechodzimy do siedzenia na piętach, z wydechem podnosimy się i znowu delikatnie napinamy pośladki. Wdech i wydech. Uwypuklij klatkę piersiową i jeszcze chwila. Wydech. Cztery takie powtórzenia. 4. Super. 3 i 2 i 1. Yo! Przechodzimy teraz do klęku podpartego, kochani. Ja już matę rozkładam. Ręce pod barkami, kolana pod biodrami. I teraz zaczniemy lewą nogę. Wystawimy do tyłu i przyciągamy kolano do klatki piersiowej. Niech to będzie też taki świadomy ruch. Niech ten ruch wychodzi właśnie z naszego dolnego brzucha. Wydech, wdech i wydech. Podciągaj pępek do kręgosłupa, wydłużaj oba boki tułowia i nie rób przeprostów w łokciach. Jeszcze 4. Super. 3 i 2 i 1. Doskonale odkładamy lewą nogę, robimy to samo z prawą. Wyciągamy, nie podnosimy prawego biodra, biodra są symetryczne i ruch nogi, przyciągamy kolano do klatki piersiowej, ale nigdzie nam się nie spieszy. Chcę, żeby ten ruch był świadomy i żeby wychodził właśnie z dolnego brzucha, bo nad tym dzisiaj ćwiczymy. Wdech i wydech. I jeszcze 4. Super. 3 I 2 i 1. Doskonale. Wyciągnij nogę, opuść i przechodzimy teraz do siedzenia, do takiego podporu. Ręce za biodrami, palce możemy skierować albo do tyłu, albo do przodu, tak jak jest nam wygodnie. Unosimy biodra, stół odwrócony i teraz z wydechem będziemy przysuwać kolano, przybliżać kolano do klatki piersiowej. Wydech. Aha, wydech. Możemy delikatnie zginać łokcie, wtedy też popracujemy nad naszymi tricepsami. Wiecie, my niby pracujemy na dolny brzuch, ale tak naprawdę całe ciało pracuje. Angażujemy je. Ale pozbędziemy się tej oponki. Jeszcze chwila. Jeszcze troszeczkę. Pamiętajcie, to nie są ćwiczenia na czas, to nie są ćwiczenia na tempo, to są ćwiczenia na świadomość naszego ciała, na zaangażowanie tych mięśni, których chcemy. Mięśnie stabilizujące, mięśnie głębokie, które utrzymują naszą prawidłową postawę. Jeszcze 4, super, 3 i 2 i 1. Wow, opuśćcie biodra. Podeprzemy się teraz na przedramionach. Mamy to wszyscy? Ok, i zrobimy nogi do żaby, czyli połączymy ze sobą pięty. Palce są rozczapiżone, kolana na zewnątrz. Wdech i z wydechem prostujemy nogi, łącząc ze sobą stopy. I wdech, i wydech. I wdech, i wydech. Pamiętajcie, żeby w tym ćwiczeniu uwypuklać klatkę piersiową. Ja to patrzę na Was i ja widzę, że się pojawiają komentarze. Kochani, my komentujemy dopiero po ćwiczeniach. Teraz jest czas, żeby wszyscy stawili się na matę i ćwiczyli na dolny brzuch, na pozbycie się oponki. Dobra? Jeszcze chwileczkę. Prostujemy i palce point, palce flex. Nad stopą od razu też popracujemy. A jak? Wydech. I jeszcze 4. Wow. 3 i 2 i 1. Doskonale. Zostajemy w pozycji żaby i teraz pojedynczo prostujemy jedną nogę i wydech. I wydech. Tak ładnie wykończ ruch, żeby noga była wydłużona, doprostowana, palce naciągnięte. Ćwiczymy też nad gracją. Jesteśmy przecież wszystkie baletnicami. To już kiedyś ustaliłyśmy i tego się będziemy trzymać. 3 i 2 i 1. Wow! Odłóż stopy. Położymy się teraz na plecach. Ręce ułożymy za głową. Z wydechem delikatnie podniesiemy głowę. Nie musimy tego robić. Głowa może leżeć na macie. I teraz wyprostujemy jedną nogę, drugą i zaczniemy robić nożyce pionowe.
Czyli nogi wyprostowane, jedna góra, druga dół. Jeśli to jest za ciężkie ćwiczenie, to odkładamy głowę, ręce wzdłuż tułowia i robimy nożyce. Świetne ćwiczenie właśnie na dolny brzuch. Wydech. Jeszcze troszeczkę, kochani. Jeszcze trochę chcę, żebyśmy popracowali, żeby było nam dobrze dzisiaj o poranku. I żeby ta dobra energia przeniosła się na cały dzień i później na cały weekend. Jeszcze chwileczkę. 8, 7, 6, 5, wow, 4, 3, 2, 1. Zegnijcie kolana, opuśćcie stopy i teraz rozluźnienie. Opuszczamy kolana w jedną i w drugą stronę. 4, 3, 2 i 1. No dobra, ręce podkładamy pod biodra, pod kość krzyżową. I teraz, <laughs> będę chciała, to jest też super fantastyczne ćwiczenie. Z wydechem unosimy biodra, nogi kierujemy do góry i z kolejnym nogi doprostowujemy przed siebie. Wydech. Aha. Wydech. Mam nadzieję, że już czujecie, co tam się dzieje w dolnym brzuchu. Jest pięknie, a będzie jeszcze piękniej. Dobra, zrobimy jeszcze 8 powtórzeń. Zrobimy, a jakby inaczej. 7. Wow. 6. Tak jest. 5. Woohoo. 4. Super. 3. I 2. I 1. Wow. Przyciągnij kolana do klatki piersiowej. Troszkę się pokołyszmy w jedną i w drugą stronę, po to, żeby zaraz przejść do kolejnego ćwiczenia. Złap się pod udami i takie 3 kołyski, żeby przejść do siedzenia. Jesteśmy w siedzeniu. To teraz chcę, żebyśmy przeszli do deski na przedramionach. Aha. Podpieramy się właśnie na łokciach. Prostujemy jedną, drugą nogę, ciało w jednej linii. I teraz z wydechem zaczynamy podchodzić stopami w stronę łokci. Wyciągamy biodra do góry, tak żeby znaleźć się w pozycji literki A. Ok, ok, to jeszcze troszeczkę. Zostańcie parę chwil. I z wydechem, malutkimi kroczkami, stópkami wracamy do pozycji dechy. Oh yeah, ale nie myślcie, że to będzie tylko jedno powtórzenie, będzie ich więcej. Dobra, maszerujemy stopami do łokci. Jeszcze troszkę. Świadomie, świadomie. Fajnie pracuje dolny brzuch, fajnie pracują mięśnie dna miednicy. I wracamy. Wracamy, wracamy, wracamy małymi stópkami. Jesteśmy w pozycji deski. Tak jest. I jeszcze raz. Idziemy, idziemy, idziemy.
Aha. Dochodzimy nóżkami tam, gdzie możemy. Chcę, żeby plecy były wyciągnięte. Brzuchy, żeby pracowały, żebyśmy czuli tę pracę brzucha. Wracamy do deseczki. Ostatnie powtórzenie. Zrobimy to, uda nam się wszystko! Góra, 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 góra. Zostajemy. Uśmiechamy się przede wszystkim do siebie, że tak super nam się udaje dzisiaj ćwiczyć, że taki będzie fit poranek, on już jest. I chwileczkę utrzymamy pozycję deski. Chwilka, tak z 7 minut. Nie no, żartuję. Troszkę mniej. No to jeszcze odliczam od 5 do 0. 5 i 4, 3, 2, 1. Opuść kolana. Jest. Przejdź teraz do klęku podpartego jeszcze raz. I teraz z klęku podpartego będziemy przechodzić do deski wysokiej. Fajne, przyjemne ćwiczenie. Zadzieramy palce stóp. I teraz tak, doprostowujemy jedną nogę, drugą nogę. Odkładamy jedną i drugą. I jeszcze raz, 2, 3, 4, raz, 2. I zmieniamy nogę. Raz zaczynamy od prawej, raz od lewej. Prawa, lewa, prawa, lewa i lewa, prawa, lewa, prawa, prawa, lewa, prawa, lewa i lewa, prawa, lewa, prawa. Możemy zostać w tym ćwiczeniu, a może szarpniemy się na to, żeby spróbować wyprostować obie nogi. Wydech. Aha, z takim przyjemnym przetoczeniem przez palce. Możemy robić pojedynczo, ale <laughs> jak ktoś z Was, a wiem, że nie jest nas mało, lubi wyzwania w piątkowy poranek, to to jest właśnie jedno z nich. Fajne. No to jeszcze 4 powtórzenia. 4. Ojej, ale brzuch daje czadu. 3. Tak jest! 2 i 1. Zostańmy chwilkę w pozycji dechy. Aj, dobrze nam. Przekręćmy się na jedną rękę, wyciągnijmy drugą. Wiecie, dolny brzuch, oponka to też tutaj nasze boczki, nasze schabiki, czy jakkolwiek tam pieszczotliwie je nazywamy. I właśnie takie trzymanie deski powoduje, że my bardzo pięknie je wzmacniamy. To co, przechodzimy na drugą stronę. Wow, wow. I wyciągamy ramię i trzymamy jeszcze chwilę. Teraz pięknie wzmacniają się nasze nadgarstki. Jest moc, jest bombowo. Wow, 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 hopa. Okej, dobra. Takie ostatnie ćwiczenie wzmacniające. Teraz z pozycji deski wysokiej schodzimy pomalutku do leżenia na brzuchu. Pomalutku. Może nam to zająć nawet minutę.
Mi nie zajmie. <laughs> Nie dam rady, ale idę, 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 idę. Wow! O, jest, dobra. Wyciągnijcie się do góry, <laughs> wyciągnijcie brzuch, rozluźnijcie pośladki, żeby nie nadwyrężać odcinka lędźwiowego. Spójrzcie przed siebie, nie zadzierajcie szyi. Oh yeah, super. Fajnie nam wzmocnił się brzuch. Wiecie, co brzuch bardzo lubi po takim wysiłku? Bardzo lubi, jak teraz go troszeczkę poskręcamy i właśnie zrobimy takie ćwiczenia na skrętne. Ok, zginamy lewą nogę, piętę kładziemy przy pośladku, prawą nogę przekładamy przed kolano. Ok, mamy to wszyscy. I teraz unosimy lewą rękę wdech i z wydechem się skręcamy, łapiąc za kolano, albo jeszcze wyzwaniowe, dla wyzwańczyń, tych, którzy lubią wyzwania, zakładamy łokieć za kolano i się skręcamy. I chwilkę potrwamy w tej pozycji, bo to są nasze przyjemności, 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 kochani. Wyciągnijcie plecy, wydłużcie się i skręt. Taki, wiecie, solidny, żeby poczuć w brzuchu. To wszystko to jest dla naszego zdrowia, lepszego samopoczucia. Wow! Z wydechem wracamy i zmieniamy nogi. Tym razem zginamy prawą, układamy piętę koło pośladka, lewą zakładamy za kolano, wyciągamy się, zobaczcie, plecy mają być doprostowane, prawa ręka do góry, wdech i albo obejmujemy nasze kolano, fantastyczny skręt, albo idziemy troszeczkę dalej, czyli łokieć zakładamy za kolano, ale pod warunkiem, że jesteśmy w tej pozycji w stanie wyciągać nasze plecy. Jeśli nam nie idzie wyciąganie, to lepiej objąć to kolano i na razie zrobić sobie taką pozycję, która jest dla nas na dzisiaj idealna. A my chcemy, żeby było jak najlepiej. I teraz rośniemy, skręcamy się. Ju, możemy sobie pomachać, oczywiście uśmiechamy się do siebie. Hello, hello, hello. <laughs> Dobra. Wróć do centrum, rozpleć się z nóg. No i co? Zakończymy tak, jak zaczęliśmy, czyli klęk podparty. Wiecie, to była pozycja wielbłąda, którą zrobiłam na początku, ale myślicie, że może mi umknie. Nie ma opcji, nie ma opcji. Robimy ją razem. Dla początkujących. Ręce kładziemy na biodrach, ściągamy kość krzyżową w dół i delikatne wygięcie do tyłu z takim otwarciem klatki piersiowej, z rotowaniem barków na zewnątrz i podciąganiem kości krzyżowej pod siebie. Tak, żeby tu było rozciąganie w klatce piersiowej, właśnie brzuch się ładnie rozciąga. A jeśli chcemy iść dalej, To pochylamy się, pochylamy się, pochylamy, ale tak, żeby właśnie tutaj pracować górną częścią pleców, odcinkiem piersiowym i na zakończenie możemy położyć jedną dłoń na pięcie, później drugą dłoń na pięcie, wypiąć, wypchnąć biodra do przodu, żeby uda były nad kolanami. I tak sobie chwileczkę potrwamy, chwileczkę. Możemy opuścić głowę, jeśli nie ma problemów z szyją. Oddychamy. Dobra. Prawa ręka na biodro, lewa ręka. Podnosimy się, opuszczamy biodra i przechodzimy dłońmi do przodu, do pozycji dziecka. Troszkę się teraz pokołyszemy w jedną i w drugą stronę, od uda do uda, od uda do uda, rolującym ruchem z wydechem przechodzimy do siedzenia i powiemy to. Powiemy to głośno i wyraźnie. Mamy to! Woo! Nasz żelazny poranek. Taki dobry numer. 66. Mamy zaliczony. Woo, woo, woo! Jak wasze brzuchy poćwiczyły? Poczuliście coś właśnie w tej dolnej partii, w mięśniach dna miednicy. To nie jest tak, że my je od razu jakoś bardzo poczujemy, ale były to ćwiczenia, które fajnie wzmacniają mięśnie głębokie brzucha. I zobaczycie, że postawa będzie inaczej, że ten brzuch zacznie być taki bardziej napięty, jędrny. Będziemy już nawet tak nieświadomie wciągać pępek do kręgosłupa, czyli to też poprawi naszą sylwetkę i będzie gitarka, gitarka, gitarka. Okej, ale ja widzę, że nas tu dzisiaj była ekipa taka, że wow, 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 wow. Pytanie, co tak szybko dzisiaj? Szybko, no przecież to jest nasz żelazny poranek. No ja nie wiem, może my powinniśmy robić ten żelazny poranek taki 45 minut, jak godzina lekcyjna. I wtedy tak sobie poszaleć, co? Ale wiecie, no nie wszyscy, wiem, że rano to jest tak, że jak mamy te 15-20 minut, to większość da radę, jak już godzina, to już będzie więcej wymówek. Bo ja wiem, co my mamy rano do roboty, bo ja mam dokładnie do roboty to samo, co wy. I tego nie jest mało, ale widzę, że Wam się podobało. Marzenka pisze mega, dziękuję. To ja dziękuję za super komentarze. Moniczka, dzięki, początek dnia, dzięki Tobie super. Wow, to dzięki Wam, ja dokładnie czuję to samo. Dziękuję Lilko, Iwonka, mamy to, weekend można zacząć, tak jest. Miły poranek, Moniczka, Marzenko, miłego dnia, miłego dnia dla Was, Ada, Agnieszka, Ilonka, wow, fajocko. Dziewczyny i chłopaki.
To tak, te ćwiczenia powtarzamy sobie, no tak, dolny brzuch to możemy 2-3 razy w tygodniu. Żelazny poranek będzie zapisany, on wkrótce wskoczy na YouTube'a. Wczoraj na YouTubie była premiera HIIT Pilates, czyli taki intensywny trening pilatesowy, więc jeśli jeszcze nie udało Wam się zrobić, to dzisiaj koniecznie wpadajcie na YouTube'a i ćwiczymy. Na Żelaznych Dziewczynach trwa cały czas wyzwanie Żelazny brzuch, ale od lutego, od poniedziałku ruszamy już z nowym wyzwaniem i będzie to wyzwanie pilatesowe, znowu 4 tygodnie. Ja już mam plan na pierwszy tydzień, jest bombowy, bombowy. Oczywiście wrzucę to wszystko na grupę, więc nudzić się nie będziemy, to Wam gwarantuję. Bardzo się cieszę, że byliście. Moja mama pisze cudownie, ćwiczenia na brzuch to też moje ulubione, ale mnie to cieszy. No, brzuch musimy dbać o nasz brzuch, nie tylko z uwagi na to, że on ma super wyglądać i być sześciopakiem, ale dlatego, że to jest właśnie taki duży mięsień stabilizujący, mięsień, który utrzymuje w ryzach naszą sylwetkę, podtrzymuje kręgosłup i tam, wiecie, mamy wszystkie nasze narządy, więc też dobrze jest go wzmacniać, poskręcać się, pomasować, żeby tam była dobra energia, bo tam jest w ogóle kosmos, tam jest w ogóle gorąco, tam jest ogień i dlatego trzeba go tak cały czas podtrzymywać. Ha! Kiedy są te zajęcia wyzwaniowe? One są na grupie Żelazne Dziewczyny, więc Aguś, zapisz się i oczywiście ja Ciebie przyjmę i będziemy sobie tam ćwiczyć. Super ćwiczeń, jestem już po aerobox, 10 minut, brzuch na stojąco i nadchudzanie. Wow, no to moc, moc, mocy, mocy bardzo dużo. Moi drodzy, udanego dnia, udanego weekendu, jesteśmy w stałym kontakcie, ja tutaj jestem. Tu jestem, na Instagramie jestem, więc będzie na bieżąco dużo różnych rzeczy i nie pozwolę, żeby ktoś został taki niezaopiekowany na przykład. Buziaki dla Was, udanego dnia, poranek na medal. Mua, mua, mua. Do zobaczenia.